Witam Was w moim trzecim odcinku Zagrajmy w Minecraft. Nic specjalnie nie robiłem, tylko trochę tutaj wykopałem, dokończyłem drabinkę i chciałem przy Was wykopać to złotko, tak, znalazłem złoto. A no tak trzeba do tego mieć kilo z żelaza, to się zaraz wrócę i sobie przetopię to żelazo. A tak w ogóle to jest już bardzo dla mnie zdziwiłem się, bo nigdy tak szybko nie znalazłem złota. Na przykład zazwyczaj to bardzo długo musiałem kopać, żeby znaleźć złoto. A tak to teraz od razu znalazłem. To jest dla mnie wielkie zdziwienie. Od razu, który to jest trzeci odcinek i już złoto. Zdziwienie wielkie. No i na przykład... O, już noc, to się prześpię. Po prostu to jest dla mnie naprawdę wielkie zdziwienie, że tutaj jest złoto. To jest po prostu... O, piasek, szkło. Dobra, to sobie wezmę. To sobie wezmę i wezmę sobie ten. Przetopię. Węgle, tam będzie 14 i sobie przetopię żelazo. Co ja robię? I okej. Teraz tutaj sobie stworzę skrzynki dwie. Dobra. I jak postawimy dwie skrzynki obok siebie, to wyjdzie nam taka wielka skrzynia. Tutaj trochę się odciążę. O, to jest przetopiony kamień. To jak się przetopi ten cobblestone, to wyjdzie nam taki czysty kamień, jak tutaj jest ta skała. Drabinki. Chociaż nie, nie przydadzą się. To się nie przyda, to, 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 to nie teraz. A właśnie, redstone to jest czerwony proszek i on jest takie okablowanie. A wykopałem go żelaznym kilofem, ale mi się skończył oczywiście. Okej, już całe żelazo. Achievementa mam. I teraz no i fail. Patyków nie mam. Dobra. Żelazny kilo. I teraz, a jeszcze coś. Znak zrobię. Zobaczycie zaraz, o co mi chodzi. Po co ja mam workbencha?
Dobra. Tylko wydobędę tam to złotko i wam pokażę, o co mi chodzi. O! Zazwyczaj takie skoki niezbyt dobrze się kończą. Gram na normalu. Napis. No. Dobra. I... O Jezu. Redstone. Albo nie, najpierw złoto. Złoto ważniejsze. Jak widzicie, to jest bedrock, niczym go nie da się wykopać. To jest dolna granica mapy. O, lapis lazuli. To jest niebieski barwnik. Lapis lazuli to niebieski barwnik. Dużo tego. Diamenty! Diamenty! O, to nie jest normalne. Ja jestem w szoku. Diamenty! Ile tego? O Jezu. Nie, to nie jest normalne. Ludzie, to nie jest normalne. Jakoś przy let's playach mi o wiele lepiej to wszystko idzie. To nienormalne jest. Boże, lapis, wszystkie tutaj są surowce mniej więcej. Tam gdzieś jest węgiel, redstone, tutaj było złotko, żelazo, lapis lazuli. O Boże, nie, to jest po prostu epicki świat. To jest epicki świat. To jest po prostu mega epickie. Pokażę wam koordynaty, jakbyście chcieli wiedzieć, co to jest za miejsce. I git. Już wczoraj nagrywałem filmik o godzinie 23. Wstawiłem go na YouTube o godzinie 24. Oba filmiki. I teraz patrzyłem, mam już 5 wyświetleń. Tak mało? No dobra. 5 wyświetleń już mam. Ale... Boże, jak to jest możliwe, że tutaj diamenty... To ja sobie będę kopać w te kopalnie, ale to poza filmikiem. Na razie stworzę sobie diamentowy kilof. Nie no, w trzecim odcinku diamentowy kilof to nie jest normalne. Co jak co, ale to jest bardzo nienormalne. A? Jeszcze 8 diaksów. Oh my god. Dobra. Znak. Do. Pewnie już niektórzy może wiedzą, o co mi chodzi. Niektórzy może nie. Ale zaraz się dowiecie. I będę miał diamentowe EQ. Ha, ha, ha. I się z tego powodu bardzo cieszę. O, to od razu będę mógł wykopać obsydian. Będę miał obsydian.
A i Mateusz miał kręcić Just Cause'a 2, ale nie będzie kręcił Just Cause'a 2, ponieważ postanowił kręcić Just Cause'a 1. I wam też tego nie mogę obiecać, bo on jest dziwny i różne ma pomysły. No i będę miał diamentowego. O Jezu. Owce są straszne. Albo jeszcze raz. 2, 3, 1, 2. I zostanie mi dwa kilofy, 3 może łopaty. Na razie 1 kilof. Zrobię diamentowy miecz. Jeszcze. Kurde. I sobie to poustawiam jakoś po ludzku. Stać mnie jeszcze na diamentową siekierę, to to zrobię. Ale po co mi diamentowa siekiera? Zrobię sobie diamentową łopatę. Dobra, to siekiera będzie tak. Żelazo, złoto trzeba przetopić. Przetopić, a nie do eku włożyć. I diamenty zaraz odłożę. O, żelazo. Kurde. Dobra, tutaj odłożę sobie od razu diamenty, lapis, lazuli. Dobra, żelazo, redstone. I dobra, i teraz idę, zrobię sobie jeszcze jedną siekierę. Od razu zrobię sobie 8 patyków, żebym potem nie jęczał. Może ze dwie. Dobra. I okej. I idę wykarczować las. I ogólnie no niedługo zbiorę drewno i pójdę wynieść się na tamtą górę, którą słabo widać. Nie wiem czemu, na pewno mam odległość normal. Render distance normal. No przecież powinno być dalej, ale dobra. Nie będę grał na większej, ponieważ mi się będzie lekko, może nie lekko, może więcej. Się będzie mi ścinał. Niszczę to... Kurde, ale lagi, lagi. Uspokoiłeś się, Minecraft? Minecraft, uspokój się. Ale lagi, dobra.
Git. Teraz zbieram to drewno. Super. Kurczę. Zapomniałem sobie ustawić w telefonie tego stopera. To wy spójrzcie na epicką gromadkę świń, a ja sobie ustawię w telefonie stopera. Dobra. Fajnie było się patrzeć na epicką gromadkę świń. O lol, ale lagi! No, uspokój się. Minecraft. Czemu tak robisz? Nie wiem, czemu mi tak lagujesz. O lol, ale lagi. Ja to drewno chyba poza filmikiem. O, już, już. Już powoli git. O lol, nie, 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 nie da się tak normalnie żyć chyba. Chociaż może. <laughs> O, drewno, drewno, drewno. Potem poza filmikiem zbiorę tego drewna może więcej. Cięcia nie będę robić, bo postanowiłem nie robić. Bo tak, bo chcę, żebyście wszystko widzieli. Chcę, byście mi uwierzyli, że tych komend nie używam. W sumie to chyba ja nawet odinstaluję, ale nie. Mi się przydadzą, bo ja mam taki zapis dla jaj. Nie pamiętam, jak on tam się nazywał. I na nim sobie wysadzam TNT i przy okazji mi się takie fajne klify tworzą. I sobie na przykład tym komendami latam sobie po tym. I tak ogólnie, bo tak na granie nie używam komend, bo moim zdaniem używanie programu typu Invedit, Too Many Items i właśnie komend do oszustw w grze, to jest po prostu psuje, no gra się od tego psuje. Mówiąc w takim sensie, że nie, że od razu wam będzie się komputer, o, okej. Północ. Że wam się komputer może popsuć, tylko psuje wam się od tego po prostu gra. To wam psuje fabułę i w ogóle lepiej jest tak grać bez niczego, chociaż Minecraft nie ma fabuły, ale pewnie rozumiecie, o co mi chodzi. Nie... No, zresztą wasz wybór, czy gracie na kodach, czy bez kodów. Ja tam gram bez. O Jezu, niedługo się zabiję, skacząc z kamyczka na kamyczek. Bardziej pasuje... O, tutaj. Dirta na dirt, ale...
Złotko. O, by jednego zabrakło do zegarka. Iron. Złotko tutaj się wywali. I idę spać. I zaraz zrobię epicki kubełek wody. A może dwa. Tak, zrobię dwa. Kurde, nie wiem czemu wtedy tak mi Minecraft lagował. Epicki kubełek wody. Epicki kubełek wody zaraz będzie. Później zrobię epickie źródełko nieskończoności. Nieskończoności. Jezu. O, węgiel. Mój diamentowy kilo. Ale szybkość. Nie no, to nie jest normalne. W tym odcinku diamenty. To jest trzeci odcinek, ja mam bazę w skale. Ludzie! I znalazłem diamenty. Wiedziałem, że ten sposób kopania jest najbardziej efektywny, że dochodzimy do bedrocka i kopiemy, ale nie sądziłem, że po prostu od razu znajdę diamenty. I to 8! Ponoć złoże diamentów w wysokości 9 to jest największe złoże diamentów, jakie istnieje w Minecrafcie. Mam szkło? Jedno. Nie mam więcej. Mam. O Jezus. Jest, nieskończone źródełko. I teraz spójrzcie, o co mi chodzi. Żeby być bezpiecznym, żeby bezpiecznie tak sobie zeskakiwać, to robimy tak. O. I zaraz zobaczycie efekt. Na górę, na górę. A właśnie drewno sobie przeteguję. Wiem, że teraz spadam. Nie obchodzi mnie to. Właśnie jestem na ziemi.